Widzowie, jak dojadę tam, tak, do tamtych palet dojdę, to na trzy cztery pokazuję twarz.
Siemanko widzowie, z tej strony ja. Na trzy cztery tam jak dojdę, tam do tych palet, będę pokazywał twarz.
Na trzy cztery będę pokazywał twarz.
Na trzy cztery. A więc odliczajcie, macie pięć sekund.
A jak...
Jak
Możecie mnie nie pamiętać, bo ja kiedyś nie nosiłem te, takich rzeczy, czekajcie.
Uwaga, to jest B M X, ten B M X tym. Będę go wprowadzał na paletę, tylko muszę was zamontować.
Na chwilę zatnę.
A więc dzień dobry i raz,
A więc widzowie, trzy cztery odliczajcie. Trzy, cztery, trzy,
trzy, dwa, jeden, zero, trzy, dwa, jeden, zero.
dwa, jeden. Siema.
A więc to jestem ja. Pozdrawiam.
Niedługo też będą filmy o piłce i ciekawostki, tak jak mój brat. Zapraszam na kanał Król, Król Dryblingu. Król przez U otwarte, bo brat się zamyślił. No i dobra, lecimy slalom. I co, co widzowie myślicie o, o takim właśnie wypadzie gdzieś, na przykład na miasto? Pozdrawiamy z Nowego Tomyśla. Może we wtorek albo w środę będę z kolegami w pizzerni w Piracie koło Intermarché w Nowym Tomyślu, więc serdecznie zapraszam na spotkanie. No, na pewno może będę, ale nie jest to obiecywane, tak? Dobra, lecimy kolejną rundkę. Tym razem na drugim rowerze.